Anglicy poradzili sobie psim swędem, kocim członkiem, nie wiadomo jak, ale wepchnęli to i wyeliminowali Słowaków. Anglicy awansują po dogrywce do 1/4 Mistrzostw Europy w Niemczech. Wiele rzeczy można o tym meczu opowiedzieć, na pewno nie to jednak, że obfitował w fantastyczną piłkarską jakość. Przez większość czasu sprowadzało się to do tego, że Słowacy biegali, Słowacy strzelili bramkę, a potem Anglicy w chaotyczny i pozbawiony ładu i składu sposób próbowali odrobić straty i często też sprowadzało się to do tego, że bardzo źle wyglądali w rozegraniu od obrony, przez co tracili czas, bo trzeba było poprawiać piłkę, bo trzeba było opędzać się od Słowaków i no ostatecznie doszło do tego, że Jude Bellingham przypomniał sobie, że jest pieprzonym kosmitą i że uznał, że okej, ja jak do tej pory gram słaby turniej, ale ja chyba chcę tę złotą piłkę i w związku z tym, że złotą piłkę dostaje się za pamiętne momenty, no to coś pamiętnego zrobię, sieknął z przewrotki, myk, bez litości, jak workiem ziemniaków o podłogę i do brameczki. Potem na samym początku dogrywki Kane po ping-pongu wrzuca piłkę głową do siatki. No i Słowacy się już nie podnieśli, co nie zmienia jednak faktu, że Anglicy no bardzo dużo Słowakom pozwalali. Słowacy nie byli w stanie stworzyć żadnej klarownej sytuacji w zasadzie, no może jedną w pierwszej części dogrywki, ale to naprawdę było zaskakujące, że tak naprawdę mega klapniętych fizycznie, ewidentnie klapniętych fizycznie Słowaków Anglicy zostawiali w spokoju, nie wiem, do 30 metra od swojej bramki. Nie było problemu, żeby zrobić sobie miejsce na skrzydle. Lobotka, który był najlepszym piłkarzem w moim odczuciu na boisku, miał furę miejsca do tego, żeby rozgrywać wtedy, kiedy Słowacy bronili wyniku. I jasne, koniec końców udało się i zwycięzców się chyba nie sądzi. Okej, ale nie, <laughs> no to wyglądało dużo gorzej niż powinno. I ja spotkałem się z taką opinią, że Słowacy są sobie sami trochę winni, że klapnęli po pierwszej bramce i nie dążyli do strzelenia drugiej, tylko zaczęli się bronić i niewiele więcej tak naprawdę. No ja bym spojrzał na to trochę z innej strony, no bo jednak przez dużą część spotkania Słowacy biegali jak kot z pęcherzem, biegali za każdą piłką, biegali w pressingu, byli mega aktywni i sprawiali Anglikom sporo problemów. No i trzeba brać poprawkę na to, że to nie jest przypadek, że Słowacy nie grają, w większości przynajmniej, w największych klubach na świecie, że są tam piłkarze z Lechii, że są tam piłkarze z Slovana Liberec i tak dalej. Krótko mówiąc, że to nie są najlepsi atleci na świecie, bo gdyby byli to zawodnicy, którzy są fizycznie w absolutnej, ścisłej światowej topce, to graliby w lepszych klubach. Zmierzam do tego, że no musieli w którymś momencie klapnąć i ci angielscy gladiatorzy, którzy no fizycznie są nie do zajechania w zasadzie, No w którymś momencie ta różnica wyszła po prostu na jaw i dlatego to spotkanie wyglądało tak, a nie inaczej i dlatego, że jest ta różnica w przygotowaniu fizycznym, jestem zaskoczony, że Anglicy aż tak bardzo spuścili z tonu w momencie, w którym mieli jakkolwiek korzystny dla siebie już rezultat, bo wydaje mi się, że patrząc na tych Słowaków dało się to dużo lepiej ogarnąć, że dało się zabić dużo szybciej ten mecz. A tak czytam głosy o tym, że Anglicy powinni się wstydzić, że tak mocno świętują ten awans do ćwierćfinału i ja daleki jestem do takich słów, no bo jednak awans do ćwierćfinału to jest awans do ćwierćfinału. Nie można zakazywać komukolwiek cieszenia się z wygranego meczu. No ale jakiś tam niesmak w głowach angielskich kibiców na pewno musi zostać, bo występ był to daleki od akceptowalnego. Anglicy potwierdzili swoją słabą dyspozycję z fazy grupowej, tak bym to określił, bo nie można powiedzieć, że Southgate i jego banda w tym spotkaniu wyczekali i z pełną premedytacją do samego końca sobie tam oszczędzali siły i na lajcie i bez stresu przeszli do ćwierćfinału. No nie, powinni byli w zasadzie odpaść, gdyby nie geniusz Bellinghama, pojedyncze zagranie, no to byliby w trąbie. I jasne, Słowacy mieli okazję, że tak powiem, stracić bramkę wcześniej, że tam Rice uderzył w słupek, że Kane tuż obok bramki strzelał, ale czy tych okazji było aż tak strasznie dużo, żeby mówić, że to była nie wiadomo jaka kanonada? Nie, nie było tego strasznie dużo. Także Anglicy dalej nie przekonują, wszystko wskazuje na to, że mają gigantyczne szanse dostać w trąbę w ćwierćfinale i zakładam, że tak się już stanie, bo z całym szacunkiem i uznaniem dla tego, co zrobili Słowacy w tym spotkaniu, to słabszego rywala Anglicy już na tym turnieju nie dostaną, a brak słabszego rywala oznacza prawdopodobnie brak awansu. Jasne, mecz meczowi nierówny, inaczej grający rywal może bardziej siedzieć Anglikom, ale czy ci Anglicy mają pojęcie, co chcą w ogóle grać? Trudno mi powiedzieć. Nawet jeżeli ten Mainoo lepiej wygląda w drugiej linii od Aleksandra Arnolda, to ta drużyna nadal nie funkcjonuje, nie wiadomo jak. No właśnie, nie wiadomo jak ona funkcjonuje. Syf, chlew i indywidualna jakość, tylko tyle pozwoliło Anglikom dalej awansować. Słowacy zrobili dużo więcej niż mieli prawo zrobić tak naprawdę. Wielki szacunek i gratulacje, że byli blisko. Sporo osób się spodziewało, że to może tak wyglądać. Niektórzy nawet przewidywali, że Słowacy dalej awansują. Niestety, ale się nie udało. Mówię niestety, bo z przebiegu tego spotkania chciałbym, żeby to właśnie nasi południowi sąsiedzi grali dalej. No ale cóż, taka jest piłka.